Jest to wielki maraton charytatywny dla naszego ucznia Wiktora Niezgody i dla młodej bielawianki Agnieszki Kudyry. Kierowana jest do wszystkich i dla wszystkich. Wielki maraton serc, ale także dzisiaj otwarte spotkania siatkarskie. Mamy wiele atrakcji, wiele się dzieje dobrego. Nie tylko muzyka, ale atrakcje dla najmłodszych. Zamki dmuchane, malowanie twarzy, również mamy zabawy, mamy również dobre jedzenie. Zapraszamy serdecznie. Ale również przede wszystkim mamy mnóstwo, mnóstwo bielawian, którzy dzisiaj przyszli i chcą pomóc, a to się liczy i to jest najważniejsze. Wiktor Niezgoda choruje na białaczkę, jest właśnie przygotowywany do przeszczepu, natomiast nasza młoda bielawianka ma dysplazję złośliwą, jest to nowotwór kości. Jedynym ratunkiem dla niej jest operacja, która kosztuje na dzisiaj 1 000 000 złotych.
Występujemy tutaj w turnieju charytatywnym jako drużyna ze szkoły podstawowej numer 7. Reprezentujemy naszą szkołę, ale też pomagamy naszej koleżance, jej córce i naszemu uczniowi w szczytnym celu, którym jest zebranie pieniędzy na ich leczenie. Także połączyliśmy dobrą zabawę z fajnym, szczytnym celem. Myślę, że każdemu, jeżeli tylko możemy, pomagamy jak najbardziej. Tym bardziej, że są to osoby od nas bliskie nam, z którymi pracujemy na co dzień, jesteśmy z nimi i wiemy, jakie to są kłopoty i problemy. Gramy dla przyjemności, ale mogłoby być lepiej. Wszystko wina sędziego. To, co przegrywamy, to nas zawsze wykręci, źle posędziuje, a my dajemy z siebie wszystko, nie przejmujemy się tym. Gramy z uśmiechem o każdy kolejny punkt, więc jesteśmy tutaj w jednym celu, żeby pomóc. Wynik dla nas się nie liczy.
Inicjatorem zorganizowania tego przedsięwzięcia jest pan Grzegorz Różycki. Głównym gospodarzem i organizatorem Dyrekcja Ekologicznej Szkoły Podstawowej nr 7, pani dyrektor Małgorzata Cieślik, pani dyrektor Renata Schneider-Zając i pani Monika Rusnak. Mocno zaangażowani w to przedsięwzięcie są wszyscy nauczyciele Ekologicznej Szkoły Podstawowej, samorząd uczniowski i rodzice. Bardzo dużo pomogli nam Niezliczeni fundatorzy i darczyńcy. Najważniejszą sprawą jest to, że wiele drużyn sportowych zgłosiło się do tego 12-godzinnego maratonu. To zaangażowanie w organizację tego przedsięwzięcia, tej imprezy, tak duża liczba fundatorów, darczyńców, filantropów, ale przede wszystkim tak ogromna obecność Bielawian na tym spotkaniu odzwierciedla naszą empatię i dobre serce. Tak duża frekwencja dowodzi, że bardzo wiele osób, ogromna rzesza osób życzy Wiktorowi i Agnieszce spełnienia marzeń o zdrowiu.
Tam, gdzie słyszymy, gdzie ludzie mówią pomóż, Bebson Gold Team jest zawsze. Dzisiaj jestem z Eurodentem, jak widać, w grupie Eurodentu. No ale jak wiadomo, no wspieramy każdą tego rodzaju inicjatywę, bo jesteś tak silny, ile możesz pomóc innym. Są tu też zawodowcy, to na pewno nie będzie tu wygrana, ale na pewno chodzi o coś więcej, jak o wygraną. Przede wszystkim zabawa, no i pomoc. Jeżeli komuś się chce, to tylko doceniać tych ludzi, którzy za tym stoją, organizują to, bo mało jest takich ludzi, którzy jakby potrafią uruchomić tą machinę, zmotywować ludzi. No, głośne brawa na stojąco dla tych ludzi, dla organizatorów, dla tych, którzy chcą pomagać innym.
Planujemy dalszą część, planujemy również wewnętrznie szkole. Licytacje, które są dzisiaj, będą również na stronach internetowych, także będzie można nadal głosować. Miejmy nadzieję, że później wewnętrzne licytacje w szkołach również przyniosą efekt, ale dzisiaj jest najważniejsze. Dzisiaj Bielawianie pokazali, że jeżeli chcą, to potrafią i za to dziękujemy. Mamy bardzo dużo, jeżeli chodzi o licytacje. Nasi sponsorzy poprzynosili wiele koszulek podpisanych bezpośrednio od sportowców, piłki, były narty, mamy wejściówki do kina, wejściówki na przedstawienia teatralne, są poduszki, są kubki, są książki, więc dla każdego coś dobrego, a cel jest naprawdę szczytny.
Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną.